Została mi tylko jedna naklejka, którą musimy przykleić na sam środek idealnie, aby pasowała i mamy to! Mnóstwo naklejek! Każda z tych naklejek jest dostępna na moim sklepie. Bo to są nowe, duże zestawy naklejek! SmileSlow Team, Shiba, Kosmos i ekipa. Wpadajcie na sklep smileslow.pl. O nie, sprunki stracili kolor! Cała jest biała, bez koloru. Co tu się stało? Klikamy graj i bierzemy ciężko. Będzie mega ciężko, jesteśmy w więzieniu sprunki, ale stracili kolor. Oni są źli. Patrzcie, jak ona wygląda. Jest cała biała i mogą się zmienić jeszcze bardziej złych. Ej, tam ktoś biegnie, patrzcie. <laughs> Jakiś mały sprunki. Oglądajcie samego końca, dlatego że to jest więzienie sprunki, tylko że bez kolorów, czyli bez kolorów to chyba będą źli. No idziemy teraz sobie tutaj, wskakujemy, strzałka pokazuje. Ej, czekaj, co ta strzałka pokazuje? Moją grupę! Ej, SmileSlow Team, to jest moja grupa, wpadajcie zobaczyć moją grupę. Link macie w opisie, tam są moje fajne koszulki na tej grupie, razem wspólnie możemy pograć, zapraszam was. Po prawej stronie możecie sobie ją wejść. A ja idę, teraz tutaj przechodzimy, ostrożnie, teraz tutaj musimy przejść. Dobra, idziemy teraz. Pamiętajcie o mojej grupie, dlatego że na grupie są takie fajne koszulki SmileSlow Team, które czekają na was. Możecie sobie je kupić jak chcecie, link macie w opisie i mieć takie fajne bluzy, koszulki jak ja. Dołączcie do mojego teamu. Link macie w opisie, a ja idę teraz tutaj, musimy przeskoczyć lasery. O lol, to będzie mega ciężkie więzienie. Dobra, idę teraz tutaj, tylko żeby nie depnąć na minę. Teraz tu muszę przeskoczyć. Dobrze, poszło mi za pierwszym razem. Wow. Ej, ona się nazywa Nubik. <laughs> Nubik, ej, co jest? Skąd ona ma takiego morfa? Ja też tak chcę. Ej, tu są <gasps> różne morfy! Ale fajnie, możemy się w nie zmieniać. Jo, winiara grozy. Co to jest? Ej, patrzcie na tą twarz. Fajnie, morfy będziemy szukać i się w nie zmieniać. Mamy traner, przerażający pik i yo, ej, dobra, fajnie. No to w takim razie mogę kliknąć jakiegoś i się zmienić? Wenda. O, mogę być, patrzcie, jestem! Dobra, zmienię się teraz coś innego, może tego. Horrorystyczna Wenda. Ej, przestraszę kogoś. Bo! Ej, patrz, nie widzi mnie. Ej, co to są za głowy? Po głowach będziemy skakać? Dobra, klikamy teraz to. Uwaga, i po głowie. O nie, to się rusza! A, spadłem, no nie! Dobra, zmienię postać, czekaj, morfa zmienię na tego. Jestem mega straszny, patrzcie. Moja twarz jest cała czerwona. Dobra, idę, idę, teraz tutaj. A nie! <laughs> To cały czas się rusza, to jest zbyt ciężkie. To nie jest takie łatwe. Dobra, teraz tutaj przeskakuję, teraz tu, o, szybko. Jest, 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 dałem radę. Uf, jeszcze lasery. O nie, to jest jeszcze ciężej. Dobra, 3, 2, 1, biegnę! Jest, dałem radę. Kliknijcie łapeczkę w górę, pamiętajcie o łapeczce. Nie, łapeczka jest niebieska, łapeczka nie jest taka szara. Możecie zmienić jej kolor, kliknąć łapeczkę. Ej, mamy tutaj jakiegoś misia. Ojeju, jakiś słodziak, mam misia. O, dla misia zostawcie łapeczkę w górę. Kliknijcie dla tego słodzia. Ojeju, patrz, mam dinozaurka. <laughs> Jaki słodziak. Tutaj mamy jeszcze coś, peleryna niewidka? LOL, jestem niewidzialny! Ej, mam pelerynę niewidkę, ale super, przestraszę kogoś. Czekaj, przejdę tutaj i ją przestraszę. Uwaga, 3, 2, 1, bo!
Bo patrz, jak się boi. I co, i co? W szoku, o, uciekła. <laughs> Uciekła. No a tu jakaś stoi jedna dziewczyna, u, jaka ładna. A co jeszcze mamy tutaj? Kucyka mamy. O, jedna skacze tutaj cały czas koło mnie. Mamy coś do wypicia? Co to jest? Fire? Ej, to jest jakiś gorący sos, albo ostry sos. Uwaga, wypiję. Mogę wypić czy nie? Czekaj, piję, piję. Wow, co jest? Co się stało? <laughs> Ej, wypiłem ostry sos i normalnie mi poleciało mega mocno. Też ciebie kocham, misiu mój kochany. I love you, I love you, jak się fajnie przytula. No, pięknie, dobra, idziemy dalej. A też właśnie takiego mam misia. Ej, w ogóle taką mam poduszkę. Możecie wejść i sprawdzić, patrzcie, o tu, tam jest po lewej stronie poduszka, a tu jest nowa poduszka, patrzcie. Możecie przytulić moją nową poduszkę, to jest kosmiczna poduszka Smileslow Team. Cały czas teraz trzymam, bo jest taka miękka, taka fajna, dobry materiał, ale jesteśmy w kosmosie, a grafika jest dwustronna. Link macie w opisie, smileslow.pl. Ała, ile wypadłem, przecięło mnie. O nie, moja głowa. No jeszcze raz idziemy. Ej, ktoś był jakimś innym morfem w ogóle. Ja teraz będę morfem może Goku. LOL, co jest? Jaki umieśniony jestem. Ej, ale fajny, te morfy są kozackie w tej grze. Będę teraz Goku uciekał. Super moc mam dużo, moc mam, patrzcie, biegnę, biegnę, biegnę. Nie dopadniesz mnie, nie dopadniesz mnie. Ha, ha, mam super moc, super moc uciekania. O nie, on jest coraz bliżej. A, złapał mnie! No nie, najgorzej. Dobra, ten Goku był słaby. Dobra, wiecie co? Wezmę w takim razie coś innego. Wezmę morfa może. Co to jest, Jonkler? Ej, co jest? Co to jest? Jaka dziwna głowa. Lol. Ej, lol, jakie tu są morfy fajne. A co jeszcze mamy? Mamy też Pepa. Ej, Papy Pepa Barry, patrz. <laughs> Jestem Pepo Barry, lol, nie wierzę w to. Nie, no tego się nie spodziewałem, patrzcie, uciekam. <laughs> No uciekamy, uciekamy. A, to panie, jestem za gruby, nie jestem za gruby, za ciężki gruby. <laughs> Dopadł mnie, dlatego że za dużo ważyłem. Dobra, biegnę teraz szybko. Peleryna niewidka, szybko, przyspieszamy, żebym zniknął. Okej, biegniemy do samej góry. Idziemy teraz do wentylacji na dół. Okej, jestem na dole, wentylacji WC teraz jesteśmy, okej. Wow, ej, toalet nie ma, zabrali toalety, a tutaj były toalety, ich nie ma, usunęli. Ej, patrzcie, jak mam się załatwić. Gdzie mam iść tutaj do tego? Okej, do tego można, ale tutaj mamy dziurę do kopania. Okej, kopiemy na dół, kopiemy na dół. Zobaczmy, co będzie na dole. Jestem tego mega ciekawy. Wow, znowu biało, takie bez koloru, ale mamy dużo lawy tam jest. Ej, co jest ta lawa? Łada, co? Ej, ta lawa normalnie pluska do góry. Ej, wcześniej tego nie było. Pierwszy raz widzę lawę, która leci do góry. Jo, będzie ciężko to przejść. Dobra, idziemy teraz tutaj. Teraz musimy przejść na lewo. Dobra, wezmę swojego misia. I love you. I love you, kocham cię, misiu też. Dobra, idziemy, idziemy. Wow, ale tu nawala, co jest? No uważajmy. Ta lawa mocno wali, patrzcie do góry. Teraz muszę szybko przebiegnąć w odpowiednim... A, spłonęło mnie!
Ej, dobra, ale była gorąca. Teraz szybko, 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 biegnę, biegnę. Teraz tutaj, o nie, jeszcze się deski łamią. Jeszcze deski, znowu mnie spłonęło. Normalnie deski się łamią, to jest podwójna, ała, podwójny problem, podwójny kłopoty. Teraz czekajcie, czekaj, tutaj podwójna pułapka i teraz przejdę, uwaga, idę, idę. Teraz tutaj musimy przejść. 3, 2, 1, szybko biegnę, biegnę, eoo, ale bym prawie spadł. Dobra, idziemy dalej. I love you. <laughs> Idziemy teraz tutaj. Ej, co jest? Dinozaur mi wszedł na głowę. A, bo tam stoją jakieś dwie dziewczyny. Przestraszę je jako sprunki. Nie widzą mnie, bo są odwrócone plecami do tyłu. Ej, to będzie superaśny plan. Zmienię się teraz sprunki jakiegoś mega strasznego i je przestraszę. Wybierzmy jakiegoś sprunki. Może takiego tutaj. Mamy jakąś świnkę. Co jest? Ej, tu są inne morfy. Jo, mamy nawet SpongeBoba. Dobra, weźmy może, tego, o, tego tak jest. Przerażający sprunki. Patrzcie na co to ta twarz. Zmienię się teraz niewidzialnego. Okej, zniknąłem, patrzcie. I teraz idę przestraszyć te dziewczyny. Dobra, biegnę, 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 biegnę szybko. I patrzcie, patrzcie, pojawię się. Uwaga, 3, 2, 1. Pa! Patrzcie na mnie, jestem straszny. A jak się boi, patrz jak skacze, jak skacze, patrz, patrz. <laughs> Jak się boi, boją się dwie, skaczą, zobaczcie. <laughs> Ale je przestraszyłem. <laughs> Jestem złym sprunki. Znikam teraz. Żół, nie ma mnie. I nie widzą mnie. W ten sposób mogę być niewidzialny, ale to jest super aśna gra. Dobra, i później przestraszę. O nie, tu jakaś kula leci. Ej, ona się utknęła. Ej, ona nie spada. Utknęła kula, lol. Nie, to jest sprunki. O, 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 szybko, szybko, szybko. No, musimy teraz tutaj. Uciekamy teraz na lewo, nie, jak szybko, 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 szybko w nogi, zniknąłem, pelerna niewidka mnie przyspiesza, jeszcze daje mi taką szybszą prędkość. No, idziemy teraz do góry, przeskakujemy to, żebym tylko nie spadł, dobra, jestem. Okej, uciekamy teraz sprunki od sprunki, dobra, teraz tutaj, hops, jeszcze wyżej i wjeżdżamy teraz do góry, na samą górę. Dobra, zobaczymy, co tam będzie jeszcze. Okej, wskakuję jako sprunki, teraz się zmienię w kogoś innego. Dobra, będę teraz może takim, ej, patrz, jo, ale straszne. Ej, czemu mnie zespiło na dole? Ej, przed chwilą wjeżdżałem do góry. Teraz jeszcze raz, uwaga. Ja to takim strasznym, ej, dopiero on jest mega straszny. Tu mamy tyle morfów w tej grze. Dobra, co jeszcze możemy mieć? Shin Sonika, jakiegoś Shin. O, tu jest nawet dziewczyna. Jenny Barry. Dobra, idziemy teraz tu, mamy stołówkę. Dobra, zmienię się w innego morfa. Weźmy sobie na przykład, tu mamy Batmana. O, będę teraz skakał jako Batman. Batman, jestem Batmanem, tak jest. Wypijemy napój, uwaga, piję. I lecimy, biegniemy, wrzu, zasuwamy. Dobra, teraz biegniemy szybciutko, parkura przeskoczyć. Jestem Batman, Batman, Superman. <laughs> Nie no, Batman jestem. Okej, skaczemy jak Batman, jak nie topesz. A teraz tutaj musimy na prawo skręcić. Dobrze mi idzie, patrzcie jak skaczę. Woohoo! Ej, fajna ta postać jest. Zaraz zmienimy innego morfa, bo tych morfów jeszcze jest dużo. A teraz tutaj musimy, hops, teraz do góry. O, ale się zbekałem. <laughs> A teraz jestem taki smutny, bo nikt mi nie klika łapeczek. Widzowie, kliknijcie mi łapeczkę, proszę, jedną. Jestem taka smutna, patrzcie, proszę, o jedną łapeczkę. Wbijamy 5000 łapeczek, damy radę? Wszyscy wspólnie, klikajcie, 5000 łapeczek, musimy dać radę, bo będę płakała cały czas.
<laughs> Klikajcie, ale tu są fajne morfy. Dobra, jeszcze możemy mieć jakieś inne. Mamy tutaj jakiegoś minionka, syr, co to jest? Jo, Barry minionek, lol, ale gruby minionek. Ja idę teraz tutaj, bierzemy go. A, bierzemy drabinę, patrzcie, bo wielkim minionkiem grubym bierzemy drabinę. Idziemy teraz sobie zanieść tutaj. Dobra, mamy call center, nikt mnie nie przyszedł odwiedzić. Nikt mnie nie przyszedł odwiedzić, czemu mnie nikt nie odwiedza? Czemu? Teraz zmienię jakąś inną postać, mamy jakąś świnkę. O, jestem wkurzony teraz! Jestem mega wkurzony! Płomień aż mi leci z głowy! Jestem mega wkurzony, zdenerwowany jestem. Wyjdę z tego więzienia. Gdzie jest moja drabina? Ej, kto mi uciekł? Ej, kto mi zabrał drabinę? Nie wytrzymię, ktoś mi wziął drabinę. Dobra, muszę jeszcze raz iść po drabinę. Jestem mega wkurzony, normalnie aż ogień mi leci z głowy. Nabierzemy teraz drabinę. O, wziąłem teraz elegancko, idę ją zanieść. O, nie płacę sobie w tej robocie. <laughs> Muszę z niej wyjść, dobra. Idziemy, jeszcze się spierdziałem. Ej, słyszałem normalnie dźwięk pierdzenia. No, idziemy teraz tu. Okej, wskakuję. U, jestem za dużo, o nie, fuj! Ej, jeszcze się spierdziałem, nie wytrzymię, serio? To ma nawet pierdzenie? Dobra, idziemy teraz, nie mogę wskoczyć, jestem za gruby. O nie, klinuję się. Klinuję się, ta drabina nie wytrzyma. Dobra, idziemy teraz jeszcze tu. Hops! O, jestem, nie dałem rady, no co jest grane? Czemu nie mogę tego przejść? No, musimy postawić to tutaj bliżej. Okej, postawmy teraz tak, dobra i do góry skakuję. A, jestem za gruby! Za gruby jestem, nie mieszczę się na tej drabinie. Dobra, teraz tutaj, raz, raz, jaki dźwięk wydaje. Dobra, teraz tam dam radę, no nie, spadłem z drabiny. No, idziemy zanieść, teraz jesteśmy takim malutkim morfem, to teraz przejdę, wiecie? Bo wtedy nie mogłem przejść, byłem za gruby. Dobra, ale teraz będę malutki i chudy. No, idziemy teraz tu. Okej, czekaj, drabinę musimy postawić idealnie. Dobra, teraz tutaj wskakujemy. O, i mieszczę się, od razu przyszedłem w 2 sekundy. No i tutaj możemy przejść teraz, o, bo niektóre morfy są takie wielkie, grube. Dobra, weźmy teraz jakiegoś jeszcze innego. Czekaj, co tutaj mamy? Ej, tu jest Sonic Exe. Jo, tu są różne Soniki. O, Creepy Poppy. Ej, co to jest Creepy Poppy? Ej, patrzcie, jestem Creepy Poppy. <laughs> Aha, Creepy Poppy. Lol, jak to wygląda. Jestem jakimś słodziutkim, zielonym stworkiem. No, idziemy teraz tu, wiatrak wieje bardzo mocno. Dobra, przechodzimy do końca i skręcamy w lewo. Po drabince zasuwamy do góry, do góry. Creepy Poppy, wchodź szybko. <laughs> Jakie oczy ja mam krzywe. Dobra, idziemy teraz dalej. Teraz musimy tu spadłem na dół! No nie, serio. Dobra, jeszcze raz, teraz tutaj przechodzimy. No znowu spadłem, no co jest? Creepy Poppy jest za mały, czekaj, wezmę jakiegoś innego. Wezmę sobie jakiegoś większego może teraz. Wow, duża sługa. Patrz, jaki wielki jestem, minionek jaki gruby, jo, jaki wielki. O, teraz się mieszczę. Ej, minionki w ogóle spadają ze mnie. Jo, ale duży minionek. <laughs> Ej, dobra, fajnie to. Idziemy teraz tutaj dalej sobie, teraz tu, teraz tu. Aaaa, ledwo co! Ej, ledwo co, serio się trzymałem, ledwo co. A jeszcze raz, idziemy teraz tu. Dobra, muszę dobrze w odpowiednim momencie podskoczyć. Dobra, teraz tu, okej, idę gruby, dam radę. Raz, dwa, trzy, idę, zamknij zawory. Okej, musimy zamknąć zawory. Dużo tutaj leci. Dobra, teraz zamykamy tutaj, hops. Teraz tu, a spadłem! Dlaczego ten jest gruby? Za gruby on jest. On jest za gruby, muszę mieć jakiegoś ładnego. Czekaj, o, co to jest? Niepokój, dobra, mamy nawet lew? Co jest? Lew? Ej, patrzcie, Liot lew, jestem lwem, jakiś słodziutki lewik.
Dobra, jeszcze jakie mamy. Ej, ile tych morfów tu jest nawalone. Patrzcie, możemy mieć nawet Catnapa. Ej, Mr. Beast, yo, ile Goku, ja, ile tu jest morfów, nie? Dobra, wezmę sobie w takim razie, wiecie co sobie wezmę? Wezmę sobie policjanta grubego. Jestem grubym policjantem! Aresztuję wszystkich! Aresztuję tą Wendy, która ma tą więzienie. Dobra, i teraz tutaj, hop, skaczemy. Zakręcamy sobie tutaj. Dobra, idę jeszcze się spierdziałem, serio? Fuj, on chodzi i pierdzi, zapomniałem, no nie. Teraz będę cały czas odcinek pierdział.
Ale fajnie mi się spało. Jestem starą babcią. A, stara babcia, stara babcia, kręci się.
<laughs> Jak helikopter! Ej, fajnie zasnąłem na takiej poduszce. Słuchajcie, takie fajne poduszki już dzisiaj wlatują na mój sklep. Smileslow Team, kosmiczna poduszka. Wpadajcie, sprawdzajcie. Ja cały czas ją mam przytuloną i nie puszczę ją. Ona jest taka milusia i jest kosmiczna. Wpadajcie po nowe poduszki. Link macie w opisie, nowe rzeczy są na moim sklepie. A ja teraz jestem babcią, starą babcią. Czajcie, teraz babcią będę przechodził to więzienie. Ja nie wierzę. Co tu się dzieje? Dobra, idziemy teraz. Wielki wiatrak, opcha babcię starą. Co jest? Babcia stara skacze teraz. Babka, dawaj na tym chodziku, skaczesz, babka, o, nie trafiła baba stara. No nie, no dawaj, dawaj babcia, dasz radę, babcia team, babcia dajesz, jak Smileslow Team jest, to babcia team. Babcia team, dajesz babcia. A nie, babcia jest za stara, nie może tego przejść. Dawaj, dawaj babcia, damy radę. Trzeba, w odpowiednim momencie trzeba podskoczyć. Wspólnie razem. Uwaga, teraz skacz, babcia, skacz, dobra, teraz skacz. No nie da rady. Nie da rady, babcia. Dobra, dajemy teraz ten, szybszo, okej. Skaczę teraz na szybszym tym, na lewitacji jestem. Uwaga, uwaga, damy radę, damy radę, skacz! Uuu, skacz, skacz! Nie! Przy samym końcu, babcia, stara nie da rady. Dobra, teraz niewidzialność dałem, bo niewidzialność mnie przyspiesza jeszcze. Jak daję niewidzialność, pelerynkę, to mnie przyspiesza, tylko trzeba w odpowiednim momencie skoczyć. Dobra, jest, udało mi się. Dobra, znowu zniknąłem. <laughs> Nie wiem, kiedy skakać. Z wyczucia skaczę, wiecie? Dobra, dałem radę, LOL, babcia! Dawaj, babcia się pojawia, patrzcie, babcia, babcia, <laughs> baba śpi. <laughs> Babcia śpi, nie wierzę w to. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, przeszliśmy to starą babką. Teraz musimy, czekaj, zmienię się może, a nie wiem, czy tu się zmieszczę. O, lecę, lecę, teraz tutaj mamy wielki wiatrak, musimy podskoczyć do góry. Teraz skaczemy tu, o, zmieściłem się ledwo. <laughs> Ale ona wygląda. No, idziemy teraz tu, okej, jest, dałem radę, dałem radę, babcia przechodzi. A wezmę co jakąś teraz inny morf, może weźmy, o, tego weźmy, yo, ale on ma oczy, patrzcie. Jestem dziwny, jestem mega dziwak. Teraz idę, idę, o nie! Szybko znikam, szefa kuchni! Dobra, szybko zniknąłem, uciekam, uciekam, uciekam. Musimy wziąć bazukę i rozwalić szefa kuchni. Dobra, bierzemy bazukę i go rozwalamy. Uwaga, tu jest. A masz, a masz, szefie kuchni! Pom, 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 dostaję w głowę. Tam patelnię ma wbitą w ogóle. On, patrz, on jest uszkodzony troszeczkę. A masz, a masz! W głowę, w głowę, dobra, dostaję. O, a rzucił mnie! O nie, rzucił mnie jeszcze jedzeniem.
Dobra, dostaję w głowę. Drugi raz, trzeci raz, czwarty raz, piąty raz. Dobra, jest! Leży, leży. Uuu, wybuch, dobra, padł, elegancko. Dobra, idziemy dalej. Idziemy, zasuwamy teraz tutaj, musimy skoczyć na dół. Lecimy na dół! Woohoo! Słuchaj, co jest grane? Nie lecę, czemu? Czemu to się nie... Czemu nie lecę na dół? Dawaj, skacz, leć na dół. Ej, co się zepsuło, to powinien lecieć normalnie, ale to nie działa, ej. A jak ja tam dolecę, patrzcie. Czekaj, zresetuj postać, bo ja powinien normalnie tam spadać, ale to mi nie spada. Jeszcze raz, uwaga, teraz lecimy, lecimy, lecimy na dół, lecimy, lecimy, teraz lecę, o to mi chodziło, no. Teraz lecimy, patrzcie, wow, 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 i nas wywaliło, no, bo ja bym tego nie przeskoczył. Dobra, i teraz idziemy normalnie, Smile Slow Team biegnie do samego końca, Smile Slow Team. No, idziemy teraz, tu wezmę misia. O, misiu wziął, patrzcie, misiu mnie przy... I love you, jest, dobra, jestem twoim najlepszym przyjacielem. Biorę smoka teraz. Jestem, tym, krokodyla, nie, jak to się nazywa, dinozaur. Dobra, idziemy teraz tu, dobra, uważajmy. Wezmę swojego, mojego teraz, uuu, ej, on leci sobie tam. Dobra, uważajmy, leci mój kucyk. No, zasuwamy do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Teraz tutaj uważajmy. Dobra, ostatni laser został. Ostatni, który musimy przejść i jest, daliśmy radę, superaśnie, patrzcie. Ja mam tu kucyka swojego, on lata koło mnie, ale słodziak, patrzcie, mam kucyka, który może sobie latać koło mojej głowy. O, fajnie, miło. Dobra, będzie sobie latał, a ja będę szedł. Dobra, idziemy, oj, mam misia i mam kucyka, ale fajnie. Dobra, bierzemy teraz planki, musimy się podsadzić, czyli musimy wziąć deski metalowe. Okej, bierzemy deskę jedną. Położymy to tutaj, dobra, teraz bierzemy tak, okej, musimy je postawić równiutko. Dobra, jeszcze jedną, hops. I teraz tutaj, dobrze, udało się. No biegniemy, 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 szybko, szybko, do samego końca. Jest sprunki, będzie się nawalanka sprunki. Dobra, stanę tu jakimś innym. Dobra, sprunki kontra sprunki, albo wezmę, kogo tu wziąć na walkę? Jakąś postać muszę mieć na walkę. Dobra, wezmę tego może. Strach. O, tego wezmę, Bing Bong. <laughs> Patrzcie, Bing Bong, dawaj Bing Bong. A! <laughs> Bing Bong, patrz jak on biegnie. A, jak ja się cieszę. Jo, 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 rozwalę go, rozwalę go, rozwalę go. Bing Bong, rozwalamy go! Po, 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 jaką ma usta. Rozwalamy. O nie, sprunki idzie, strzela, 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 nawala, nawala, nawala. Musimy jedno ramię rozwalić mu. Dobra, szybko, szybko rozwalamy jedno ramię, żeby padło, żeby padło, żeby padło. A, za bardzo, za blisko podchodzi, dobra, jest. Jedno ramię leży, jeszcze jedno zostało. Ostatnie ramię z życiem. Musimy rozwalić. Dobra, pęknij, pęknij. Pum, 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 padaj. O, a strzela, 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 dostałem, dostałem. A masz, pum, rozwaliłem, jest! Woo! Yeah! Pum, daliśmy radę, superaśnie, rozwaliliśmy bossa sprunki, jak się cieszę. Dobra, patrz, patrz co on robi. Macha rękami. Dobra, superaśnie, idziemy teraz, jedziemy do samego końca, zobaczmy co będzie na końcu, jedziemy teraz samochodem. Zasuwamy, szczęśliwi, wow, ale zęby mam białe. Dobra, jedziemy, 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 wow, ej, co jest? Przejechałem tu w pół sekundy, co to było? Wchodzimy na samą górę, zią, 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 zobaczmy co będzie u góry. Uwaga, wchodzę, wchodzę i tam powinien być helikopter, jest, czeka na nas helikopter, odlatujemy z więzienia, daliśmy radę, więc szybko uciekamy, uciekamy. Ej, a mogę się zmorfować w tym?
A dobra, albo nie próbuję, bo jeszcze mnie ten... O! Ej, co jest? Sekundę też poleciałem samolotem w sekundę, przyspieszone to było. Jesteśmy! Dobra, ale tutaj nie ma żadnych postaci, sala strażnicza. Ej, co się stało? Ej, nie widzę tutaj nikogo. Jo, nie ma nikogo. A mogę przejść, wrócić z powrotem, bo tam jest portal. Teraz zobaczymy, wejdźmy do komory więźniów. Uwaga, czy mogę? Komory więźniów? Jo, mogę, patrzcie, mogę wrócić specjalnie. Ha, uwięziłem was, teraz ja jestem szefem. Teraz ja będę Wendy, patrzcie, teraz ja będę Wendy i ja będę wszystkich aresztował. Ha, to ja przejmuję to więzienie, to będzie więzienie moje. Jako Wendy z Sprunki, patrzcie, teraz ja będę. Idę do komory więźniów i tutaj będę wszystkich łapał widzów. A ja was zapraszam, wpadajcie na moją grupę Smile Slow Team, o tutaj macie, moja grupa Robloxowa, zapraszam was, na środku wam pokazuję. Będę czekał na was, razem wspólnie pogramy i pamiętajcie o moich nowych poduszkach Smile Slow Team, które są na sklepie smileslow.pl, link w opisie. Wpadajcie, będę czekał na was tutaj w więzieniu jako sprunki.